Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem z ostatnich dni ferii. Mamy piątek i ja w poniedziałek wracam do szkoły. Nie za bardzo mi się to widzi, ale nic z tym nie zrobię. No i ten vlog będzie bardziej na takiej zasadzie, że coś się pouczymy, bo niby miałam zacząć uczyć się w drugim tygodniu, aczkolwiek średnio mi to wyszło, więc zaczniemy dzisiaj. Myślę, że mi się uda, trzeba wierzyć w cuda. Oczywiście się śmieję, bo twierdzę, że no jednak na ten tydzień nie mam jakoś strasznie dużo zadane, ale za to kolejne to jest istna masakra, zresztą mogę Wam pokazać, ale no myślę, że się wyrobię. Tak dawno mnie na tej aplikacji nie było, że nawet nie zauważyłam, że w planie lekcji są wpisane ferie zimowe. Myślałam, że normalnie jest wpisany plan lekcji, ale nieważne, nie wpisali przez ten czas żadnych ocen, a miałam tam sporo sprawdzianów i kartkówek przed feriami, więc to troszkę dziwne. Będzie śmiesznie, jak to wpiszą w niedzielę wieczorem, no bo jednak to był taki idealny czas, żeby coś się nauczyć, żeby e, sobie wypoprawiać te oceny, a tutaj nic nie jest wpisane. Najbardziej to ja się obawiam biologii, bo ten sprawdzian był jakiś dziwny, niby poszedł mi dobrze, aczkolwiek nie jestem do niego za bardzo przekonana. No i już może odpalę te sprawdziany, bo się rozgaduję <laughs> niepotrzebnie. Jeśli chodzi o ten tydzień, to od razu w poniedziałek mam kartkówkę z angielskiego. Super, nawet nie wiem, z czego to jest, chociaż coś mi świta. I w środę mam kartkówkę z hitu, z czterech tematów, bardzo fajnie. No i to na tyle, ale pewnie jeszcze dojdą jakieś odpowiedzi ustne i coś tego typu, ale za to kolejny tydzień prezentuje się już ciekawiej, bo pewnie i tak jeszcze coś wpiszą, ale e, mam wpisany sprawdzian z angielskiego, kartkówkę z fizyki i sprawdzian z biologii, funkcjonowanie roślin, uwielbiam. I pewnie dojdzie coś z polskiego, między innymi sprawdzian z lektury, jakieś kartkówki, odpowiedzi ustne, więc jest świetnie. I mieliśmy coś mieć jeszcze chyba z geografii. Strasznie dziwnie wygląda to nagrywanie, kiedy te lampeczki się nie świecą. To wygląda jakoś tak łyso <laughs> moim zdaniem. Nie wiem, albo się za bardzo przyzwyczaiłam do nich, albo faktycznie to wygląda źle, bo no fajnie to jednak wyglądało na tych nagraniach. Żeby ten vlog nie kręcił się tylko wokół nauki, to pokażę Wam siebie, bo czemu by nie. Ubrałam taką bluzę, która przez cały czas wisiała sobie w szafie z metką i nie wiem, czemu jej nie zakładałam, ale stwierdziłam, że dzisiaj ją ubiorę i e, wygląda całkiem spoko. Nie wiem, czemu w niej nie chodziłam, ale teraz chyba trzeba będzie to zmienić. Zrobiłam sobie taką listę i ona nie jest za specjalna, jeśli chodzi o estetykę, ale bardziej chodziło mi o to, żeby spisać sobie to wszystko, co mam do ogarnięcia. Zaczniemy sobie od biologii i tutaj sprawa wygląda tak, że ja najpierw robię sobie notatki na iPadzie i dopiero potem się z nich uczę. I robię to tak już od dłuższego czasu, w pierwszej klasie coś takiego robiłam i też nawet w podstawówce, I po prostu to u mnie się sprawdza, bo ja wolę sobie to wszystko napisać jakoś tak w inny sposób, użyć jakichś takich kolorków, no i te definicje jakoś inaczej sformułować i wtedy lepiej to zapamiętuję. Wiadomo też w trakcie robienia tych notatek wiele rzeczy, naprawdę wiele rzeczy zapamiętuję i potem no niewiele siedzę nad tymi notatkami, bo większość rzeczy po prostu zapamiętałam z tego robienia notatek. Jeśli chodzi o mojego iPada, to ja mam iPada Air czwartej generacji, sześćdziesiąt cztery gigabajty i bardzo Wam go polecam. Do tego mam jeszcze Apple Pencila, no i tu taką folijkę na ekranie, która jest tak typowo pod tego właśnie Apple Pencila, nie pamiętam jak ona się tam nazywała, bo miała jakąś taką swoją nazwę. I teraz jakbym kupowała iPada, to na pewno bym nie wzięła różowego, ale to już jest raczej moja głupota, bo stwierdziłam, że wezmę różowy, będzie fajnie. Totalnie nie odradzam Wam ten kolor, bo jest taki dziwny. Na początku wydawał mi się ładny, ale teraz totalnie mi się nie podoba, dlatego też kombinowałam z etui i długo szukałam takie białe etui, no i też zamówiłam je na Amazonie. Do iPada mam też taką klawiaturę z tej firmy, nie mam pojęcia jak to się czyta, więc nie będę tutaj kaleczyć, ale kiedyś właśnie bardzo często z niej korzystałam, teraz już trochę mniej, ale jeśli właśnie wolicie tak sobie pisać na klawiaturze jakieś rzeczy, to polecam Wam ją kupić. No i oprócz tego mam też taką myszkę z tej samej firmy. Myślę, że powiedziałam Wam już o wszystkim, także teraz zabieram się za robienie notatki, no i Wy to oczywiście wszystko będziecie widzieć.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Don't waste time to my place.
Zrobiłam sobie taką małą przerwę od nauki i teraz Wam pokażę, jaką dostałam w prezencie pięknie pachnącą paczkę ze świeczkami, których Wy teraz nie widzicie, więc pozwólcie, że sobie je odpakuję i będę mogła Wam je ładnie pokazać. Prezentują się one w ten sposób, są prześliczne i do tego bardzo ładnie pachną i może w trakcie pokazywania tych świeczek opowiem Wam coś na ich temat, a więc są one naturalne i produkowane w Polsce, a dokładnie we Wrocławiu. E, mają taki drewniany knot, a ich wosk sojowo-kokosowy jest pochodzenia roślinnego, dzięki czemu te świeczki nie wydzielają żadnych szkodliwych substancji i to samo jest z barwnikami i zapachami, również są pochodzenia naturalnego, dzięki czemu są właśnie bezpieczne dla zdrowia. Na ich stronie jest możliwość wybrania świeczek z kolorowym szkłem oraz z kolorowym woskiem. Tutaj na przykład mam e, taki szary, ale również e, mam taki bardziej wpadający w żółty, w pomarańczowy. No ale jeśli chcielibyście taką świeczkę z normalnym białym woskiem, to również macie taką do wyboru. No i jeśli chcielibyście sobie kupić taką świeczkę, to możecie ją zamówić na ich stronce, do której link zostawię Wam oczywiście w opisie. Są również dostępne na Empiku oraz w kilku sklepach stacjonarnych, które są wymienione u nich na Instagramie w wyróżnionej relacji i tutaj gdzieś właśnie napiszę Wam nazwę. Są to teraz zdecydowanie moje ulubione świeczki, bo nie dość, że przepięknie wyglądają, to jeszcze zjawiskowo pachną i szczerze nie jestem w stanie wybrać takiej mojej ulubionej, która najbardziej mi się podoba, bo właśnie wszystkie przepięknie pachną. A więc jeszcze raz dziękuję za tą paczuszkę, a dla Was mam specjalny kod rabatowy Wiktoria piętnaście, który działa do końca marca, a więc zachęcam Was do przetestowania tych świeczek. Jeszcze Wam pokażę, jak te świeczki wyglądają na moim biurku i ogólnie to te na dole są w większym szkle, a ta na samej górze właśnie jest takim mniejszym. Pewnie to zauważyliście, ale stwierdziłam, że po prostu to jeszcze powiem. I nie mogę się doczekać, aż będę miała nowy pokój i będę mogła sobie te świeczki jakoś tak fajnie poukładać. Ogarnęłam już tą biologię i teraz Wam pokażę, jak prezentują się moje notatki w zeszycie, a więc tutaj mamy akurat e, chemię i wygląda ona właśnie mniej więcej tak. Oczywiście ja na lekcjach piszę sobie na brudno i dopiero potem sobie przepisuję te notatki tak na czysto. W każdym razie właśnie te notatki prezentują się w ten sposób. Tutaj właśnie mam jakieś regułki i zadanie zapisane. Polecenie zapisałam e, tak troszkę bardziej, wiecie, jest to pogrubione, a już obliczenia takie normalne długopisem. Tu jest język polski i pani nam pozwala mieć zeszyt w kratkę, co jest dla mnie zbawieniem, bo ja naprawdę nie cierpię zeszytów w linie, nie umiem w nich pisać i nigdy na pewno do nich nie powrócę. Ale jeśli chodzi o kratkę, to już jest spoko i te notatki wyglądają w ten sposób. Są one tutaj e, zrobione w kolorystyce szarej, bo ja akurat tak prowadzę sobie lektury, właśnie jak jakąś lekturę przerabiamy.
to te notatki są w kolorze właśnie szarym. Tutaj mamy na przykład nagłówek, jest to wstęp do romantyzmu. Notatki prezentują się oczywiście w ten sposób. No i one są bardziej w takiej kolorystyce różowej, niektóre są w kolorystyce niebieskiej, nie pamiętam co tam dalej było, chyba oświecenie i ono jest właśnie w tej niebieskiej kolorystyce, więc no te kolorki też robią dużą robotę. A jeśli chodzi o to, co używam do robienia tych notatek, to jest to taki długopis ze Stabilo, możecie go znaleźć chyba w Empiku lub w jakiejś księgarni. Ja go na przykład kupowałam w księgarni, ale widziałam go na internecie. No i takie brush peny z Pentella. Najczęściej właśnie korzystam z tych kolorów, ale oczywiście mam też sporą kolekcję innych. Często się mnie pytacie, czy mam do polecenia jakąś aplikację do nauki mapek z geografii, a więc to jest ta aplikacja Seterra, na której właśnie możecie się uczyć różnych kontynentów, czyli jakichś tam po prostu krajów w danym kontynencie. E, Możecie sobie stworzyć spersonalizowany quiz. Nie wiem, czy to jest opcja z miastami, wiem, że są stolice, ale czy pozostałe jakieś takie większe miasta, to nie jestem pewna, bo nie testowałam, bo u nas pani tego po prostu nie wymaga. I mam do polecenia jeszcze jedną aplikację, jest to Forest, która jest idealna dla osób, które na przykład nie potrafią odłożyć telefonu albo ten telefon im po prostu rozprasza, no to ta aplikacja polega na tym, że mamy takie drzewko i ono sobie rośnie wtedy, kiedy my się uczymy. Ustawiamy sobie tam właśnie na przykład czas stu dwudziestu minut i w trakcie tych dwóch godzin nie możemy zrobić nic na telefonie. Oczywiście można to przerwać, ale chyba coś się wtedy traci, jakieś drzewko albo te pieniądze, które się zbiera. No i to tak właśnie może nas zmotywować do tego uczenia się. Pokażę Wam, jak wyszła ta notatka, a więc tutaj mamy pierwszą stronę i nie za bardzo mi pasuje to, że tutaj jest tak dużo wolnego miejsca. To jest dużo, ok? A tutaj praktycznie wszystko jest zepchane, no ale nie było żadnych rysunków i nie miałam jak inaczej to zrobić. W każdym razie pierwsza strona, druga strona i trzecia strona. Tak, doświadczeń nie robię, bo to jest w miarę proste i stwierdzam, że nie opłaca mi się robić tych opisów doświadczeń na nowo na notatkach, bo musiałabym to wszystko przepisywać, więc tego wyszło tylko tyle. Będę się teraz uczyć, oczywiście z moich notatek, ale zanim to zrobię, stwierdziłam, że opowiem Wam coś o różnych sposobach na naukę i może zaczniemy sobie od tego, co mi najbardziej się sprawdza. A więc ja jestem wzrokowcem i lubię takie różne kolorki, jakieś większe napisy, e, takie obramówki, no po prostu coś tego typu, dlatego też robię sobie takie notatki i wiele osób mi mówiło, że to jest strata czasu, że się nie opłaca. Absolutnie z takimi osobami się nie zgadzam, no bo jednak jeśli mi to pomaga, To ani trochę nie jest to strata czasu i za bardzo e, czymś takim się nie przejmuję. E, no i nie dość, że właśnie jak robię te notatki, to bardzo wiele informacji sobie zapamiętuję i potem wystarczy, że sobie wydrukuję te notatki i potem chwilę na nie popatrzę i to jest koniec nauki. Naprawdę tak to u mnie wygląda. Te notatki są o tyle fajne, że jeśli faktycznie je macie i z lekcji na lekcję się uczycie i potem macie jakiś sprawdzian tam z pięciu albo jakichś tam jeszcze innych tematów, to wystarczy, że sobie je weźmiecie i coś tam powtórzycie i no naprawdę nie musicie się aż tak męczyć z tym, co macie w podręczniku. Teraz jeszcze podam takie pojedyncze przykłady, na przykład jak macie e, jakieś słówka z angielskiego lub z innego języka do nauki, to polecam Wam robić sobie takie różne fiszki, że na jednej stronie macie e, to słówko po polsku, a na drugiej stronie po angielsku. Mi właśnie coś takiego się sprawdza, albo też e, robię sobie takie quizy, gdzie jest po prostu na wpisywanie i nawet nie patrzę na to, co jest w podręczniku, tylko od razu daję ten quiz, wszystko na wpisywanie i sobie szukam, jak czegoś nie wiem, i to też właśnie mi się całkiem spoko sprawdza. Teraz dałam tipy bardziej dla osób, które tak samo jak ja są wzrokowcami, a co ze słuchowcami? Tutaj za bardzo nie mam jakichś sposobów, bo ja nie potrafię się uczyć ze słuchu, nie potrafię ani trochę, aczkolwiek znam osoby, które zapamiętują wszystko z lekcji, podziwiam, też bym tak chciała. Ale myślę, że tutaj fajne będą jakieś filmiki na YouTubie, bo jest wiele takich, gdzie jakieś osoby coś nagrywają, opowiadają coś na dany temat, więc myślę, że to też będzie spoko. I tutaj E, jeśli chodzi o słuchanie, to też spoko są audiobooki na na przykład język polski z jakimiś lekturami. No i powiedzcie mi, czy to nie wygląda dziwnie, jak te światełka z tyłu się nie świecą, bo zawsze wieczorami zapalałam sobie to niebieskie światło, e, no i w tle było widać te lampki. To wyglądało świetnie, ale teraz jakoś to tak, nie wiem, powiedzmy, że jest super. No ale stwierdziłam, że powiem Wam coś związanego nie z nauką, żeby Was tak nie zanudzić za bardzo, co pewnie już i tak zrobiłam, ale to trudno, co nie? Ja mam książkę taką jak Opowiem o tobie gwiazdom. Ja ją kupiłam wtedy, kiedy właśnie ta autorka dopiero co ją wydawała. Ja ją chyba kupiłam w przedsprzedaży, z tego co pamiętam, bo jakoś tak po pierwsze spodobała mi się okładka, bardzo przykuła moją uwagę i stwierdziłam, że dobra, biorę ją. Opis też był spoko. No i właśnie mam to Opowiem o tobie gwiazdom w tym takim pierwszym wydaniu. To jest to wydawnictwo jakieś chyba warszawskie. No i książka ta prezentuje się w ten sposób, ale później, po jakimś tam czasie, wyszła ta książka tyle, że z innego wydawnictwa i ona mi się bardziej spodobała. I ostatnio sobie właśnie ją kupiłam. Ja jestem geniuszem i tu w ogóle wystawiłam na Vinted, więc jakby ktoś byłby zainteresowany, to zapraszam, ale powiedzcie, że jestem genialna. Bardziej mi się podobała ta, to stwierdziłam, że ją kupię, ale była na promocji, więc myślę, że nic nie straciłam. Aczkolwiek Nie wiem, czy ja dobrze robię, bo to niby jest takie teraz unikalne, bo nie da się nigdzie kupić, ewentualnie właśnie jakieś używane, ale myślę, że sama książka jest w bardzo dobrym stanie, możecie sobie zobaczyć. Tak właśnie się prezentuje. Z tyłu tutaj nie ma tego zdjęcia, wow, dopiero teraz to ogarnęłam. Też bawiłam się ze znacznikami w tej książce, bo tutaj miałam wyzaznaczone jakieś tam fragmenty, tyle że tu jest inna czcionka, jest więcej stron w ogóle, więc tutaj było troszkę to poprzestawiane i strasznie z tym kombinowałam. Patrzyłam na TikToku na jakieś zaznaczone fragmenty i mam tylko tyle, nie wiem, czy to widać, ale myślę, że jest spoko, bo ja lubię te znaczniki, bo to właśnie tak fajnie wygląda, że faktycznie tą książkę się przeczytało i że ma się jakieś tam fragmenty zaznaczone i ja bardzo lubię dlatego zaznaczać te fragmenty. Obstawiam, że jutro pewnie będę się uczyć, bo możliwe, że zgłoszę się z biologii do odpowiedzi ustnej, żeby mieć to już w miarę tam ogarnięte. No i pasowałoby się nauczyć na te inne kartkówki i sprawdziane, żeby nie trzeba było znowu się wykłócać. Ale tak, także to byłoby już raczej na tyle w tym odcinku, więc mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!